Jego partnerami na liniach reprezentant sędziowskiej grupy z Samoa, Laventala, i sędzia z Kazachstanu Ufimcew. Brazylijczycy prowadzą jeden zero, prowadzą grając w dosyć zmienionym składzie w porównaniu do dotychczasowych swoich występów. Tuż po strzeleniu bramki, a więc w dwudziestej piątej minucie opuścił boisko Ricardinho, który doznał jakiegoś lekkiego urazu i jego miejsce zajął młody dwudziestojednoletni Edu. Dinei, Luizão i gol! Kodżali przepuścił piłkę pod nogami, to mu się często zdarza. trzydziestotrzyletni Kolumbijczyk, kapitan drużyny Corinthians, trzykrotny uczestnik finałów piłkarskich Mistrzostw Świata w barwach Kolumbii, zdobywcą gola, kto wie, czy nie na wagę zdobycia pierwszego miejsca w grupie A przez Corinthians. I w tym momencie kończy się spotkanie Corinthians Al Nassr. Brazylijczycy wykorzystują szansę, wygrywają dwa do zera i awansują do finału.
Ostatecznie pierwsze miejsce w grupie A wywalczył zespół Corinthians São Paulo przed Realem Madryt. Oba zespoły zdobyły po siedem punktów. Ich bezpośredni mecz zakończył się remisem, tak więc o pierwszym miejscu decydował lepszy bilans bramkowy. Trzecie miejsce dla arabskiego Al Nassr, a czwarte dla marokańskiej Raży Casablanca, która nie zdołała zdobyć choćby punktu.
Witam Państwa ze słynnej Marakany. Spotkanie Manchester United Necaxa. Manchester United na czerwono-biało, na biało-czerwono drużyna Necaxy, czyli zwycięzca e, mistrzostwa w strefie CONCACAF. Tymczasem ładne wejście Akinagi. Prowadzi to spotkanie Argentyńczyk, trzydziestosiedmioletni Elizondo. Tymczasem pierwsza dogodna sytuacja dla drużyny Necaxy. W przeważającej większości kibice z Meksyku, choć tutaj, jak podaje prasa brazylijska, blisko tysiąc fanów Manchesteru przyjechało, by święcić kolejny sukces no, po zdobyciu potrójnej korony w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Montekinos i gol! Proszę Państwa, nawet Bosnicz nie drgnął. Oto Montekinos zdobywa prowadzenie dla zespołu Necaxy. A to trener drużyny Necaxy Raul Arias i powtórka tego wspaniałego uderzenia Montekinosa.
Nikt z selekcjonerów jednej i drugiej reprezentacji nie decyduje się na zmianę. Tymczasem ostre wejście Beckhama. Osłabienie i to bardzo poważne. David Beckham przeżywa drugi raz to, co przeżył nie tak dawno podczas finału piłkarskich Mistrzostw Świata we Francji. Popatrzmy na całą sytuację. Wejście nakładką, faulem brutalne. No i w trudnej sytuacji będzie teraz zespół Manchesteru United. Z takiego bezbarwnego meczu w tej pierwszej części spotkania, w której to wyraźną przewagę, ale nic olśniewającego nie pokazał. A teraz bramka! Tak jest dla Manchesteru United! A więc jeden do jednego. Dwight Yorke, który nie wykorzystał karnego, później dogodnej sytuacji, teraz strzela bramkę wyrównującą. No, mówiłem, że Manchester jest zespołem walczącym do końca, o czym nas wielokrotnie przekonywał. Żółta kartka dla Yorka za zdjęcie koszulki. A tutaj dośrodkowanie Solskjaera i wykorzystane przez Dwighta Yorka. Perez, ten do Delgado. I koniec spotkania. A więc proszę Państwa, z jednej strony to na pewno niespodzianka, bo przecież Manchester, najlepszy klubowy zespół świata minionego roku, remisuje spotkanie z reprezentantem strefy CONCACAF, Necaxą meksykańską. Ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę, że Manchester dość niefrasobliwie w pierwszej połowie podszedł do gry, że grał wolno, ślamazarnie, a przede wszystkim bardzo słabo, że stracąc Beckhama zdołał się zmobilizować i doprowadził do remisu, no to tutaj pod tym względem na pewno należy drużynę Manchesteru pochwalić. No teraz jest szansa na honorową bramkę i wreszcie udaje się to drużynie Manchesteru United. Bat odbiera gratulacje, tylko że to jest taki gol na pożegnanie z marzeniami, z realizowaniem oczekiwań. Jordi Cruyff, wprost w Baiano, czy też Sheringhama, który tam zablokował dostęp piłki i Saad Kamel Mane kończy pojedynek Vasco da Gama Manchester United. Vasco wygrywa w pełni zasłużeniem. trzy do jednego. Dwie bramki Romario, jedna Edmundo i na otarcie łez, które na pewno gdzieś pojawią się wśród angielskich kibiców, gol Bata.
Teraz błąd, a w zasadzie poślizgnął się Cabrera. Ruszył natychmiast Juninho do Donizete. Czeka Romario, by nie spalić. Romario, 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 pole karne, ostry kąt, Romario, gol! To co mówiłem, to jest cały Romario. Oto powtórka przepięknej bramki Romario. Publiczność czeka niecierpliwie na końcowy gwizdek. I kończy sędzia spotkanie. Vasco da Gama wygrywa dwa do jednego po bramkach Odwana i Romario. Jedynego gola dla Necaxy strzelił Aguinaga. Dobre spotkanie, emocjonujące, ambitna postawa, nieustępliwa Necaxy, ale Vasco wielkie.
Rywalizację w grupie B zdecydowanie wygrał zespół gospodarzy Vasco da Gama. Brazylijczycy wygrali wszystkie mecze i zajęli pierwsze miejsce premiowane grą w finale. Na drugim miejscu, co jest sporą niespodzianką, meksykańska Necaxa. Największą niespodziankę in minus sprawili zdobywcy Pucharu Europy Manchester United. Zajęli tylko trzecie miejsce i pożegnali się z turniejem. Bez punktu drużyna z Australii. W meczu o trzecie miejsce Real zmierzył się z Necaxą, a w brazylijskim finale Corinthians z Vasco da Gama.
A teraz popatrzmy, jak rozpocznie się mecz o nagrodę w wysokości czterech milionów dolarów. Meksykanie są jak gdyby bardziej usatysfakcjonowani tym, że zagrają jednak na Maracanie. Uważają, że jest to największe osiągnięcie w historii tego klubu. Hiszpanie bardziej rozczarowani, no i przede wszystkim zdziesiątkowani. W ich składzie nie ma pięciu podstawowych zawodników. Roberto Carlos, Guti i Karembeu pauzują za czerwone kartki. Anelka i Michel Salgado są kontuzjowani. Do tego dodajmy, że Del Bosque, szkoleniowiec Realu Madryt, nie wystawił dzisiaj bramkarza Casillasa, który bronił we wszystkich dotychczasowych meczach, a także zawodnika, który grał we wszystkich dotychczasowych spotkaniach pełne dziewięćdziesiąt minut, każdorazowo Argentyńczyka Redondo. Na trybunach Maracany jest około pięciuset kibiców meksykańskiej drużyny. McManaman, Sanchez ma trochę swobody. Morientes, odegranie do Raula, Raul strzela, proszę Państwa. I jeden do zera. Vasquez, Aguinaga. Delgado ma dobrą pozycję, będzie w sytuacji niemal sam na sam z bramkarzem i gol! jeden do jednego, proszę Państwa. Drugi gol Agustina Delgado, reprezentanta Ekwadoru, który od trzech lat gra w meksykańskim klubie Necaxa. Delgado ma dwadzieścia pięć lat. Ładna kontra, szybka, dynamiczna akcja. Zagranie charakterystyczne dla Aguinagi, rodaka Delgado. Prostopadłe podanie, nie zdążyli obrońcy i w ten sposób Real Madryt stracił bramkę i mamy jeden do jednego. Oliva, Perez, przeszkadza mu Sanchez i koniec spotkania. Są już wyznaczeni chyba zawodnicy w obydwu zespołach do wykonywania rzutów karnych. Ale uwaga, bo to Eto'o i Pineda. Pierwszy pojedynek napastnika z bramkarzem i rzut karny pewnie wykonany przez Kameruńczyka. Pineda zaryzykował, poszedł w prawą stronę. Eto'o nieco zwolnił tempo biegu, miał ułatwione zadanie. Sergio Vasquez bardzo mocno uderzył, bardzo szybko, zdecydowanie. Tak powinno się strzelać rzuty karne. Wówczas bramkarz nie ma większych szans powodzenia, chociaż Vasquez zaryzykował, strzelił w środek bramki, no ale liczył na to, że bramkarz musi zareagować, musi się rzucić w którąś ze stron. Lewa noga i ponad poprzeczką. Dwa strzały niecelne Hiszpanów. Teraz jeżeli Delgado wykorzysta rzut karny, Meksykanie będą trzecią drużyną klubowych mistrzostw świata. To będzie sensacja. Delgado, bramka, Necaxa trzecią drużyną klubowych pierwszych mistrzostw świata po zwycięstwie rzutami karnymi nad Realem, nad słynnym Realem. Słynne europejskie firmy doznają sromotnych porażek. Manchester nie odegrał żadnej roli. Real Madryt musi się pogodzić z czwartą pozycją w tych klubowych mistrzostwach świata.
Główny arbiter, czterdziestotrzyletni Holender Dick Jol, który za moment w towarzystwie sędziów asystentów Duńczyka Larsena, a także Urugwajczyka Crespi Filippo rozpoczną finałowe spotkanie. Zespół Corinthians na biało z czarnymi wypustkami, w bramce Dida, dalej z numerem drugim Indio, z numerem trzecim Adilson, z piątką Vampeta, z szóstką Kleber, z siódemką Marcelino, z ósemką kapitan Rincon, z numerem dziewiątym Luizią, z numerem dziesiątym Edilson, Edilson, z numerem jedenastym Ricardinho i szesnastką Fabio Luciano.
Vasco tradycyjnie na czarno w tych mistrzostwach pierwszych klubowych świata z Eltonem w bramce, z numerem trzecim Odwanem, czwórką Mario Galvao, najstarszy uczestnik imprezy, piątka Amaral, szóstka Felipe, ósemka Juninho, dziewiątka Ramon, dziesiątka Edmundo, jedenastka Romario, trzynastka Gilberto, który właśnie teraz jest faulowany, nie, to Amaral, i z numerem piętnastym Paulo Miranda. Drużyna Vasco da Gamy ma świadomość, że zespół Corinthians jest lepiej przygotowany do tej imprezy, bardziej zgrany, ale nie rezygnuje z szansy. To rywalizacja dwóch klubów z dwóch zwaśnionych miast, walczących wciąż o palmę pierwszeństwa, Corinthians i Paulistas. Niesamowity doping od początku tego spotkania i szansa dla drużyny Vasco da Gamy. Dida po raz pierwszy, morderca strzelców jedenastek, jak go nazywają. Siedem obronionych rzutów karnych z rzędu, ósmy w tej imprezie. Początek niezwykle udany dla drużyny Vasco, trzydzieści stopni ciepła. Edmundo zapewnia, że zrobi wszystko, by jego Vasco, z którym ma się pożegnać, sięgnęło pod wodzą tego trenera Antonio Lopesa po pierwszy klubowy, pierwsze klubowe Mistrzostwo Świata. Teraz będą przed szansą, prawą stroną idzie Marcelinho, a tymczasem zdecydował się na strzał Ricardinho. Dobrze teraz popędził z piłką Edilson, przejął ją na polu karnym, Edilson płasko i niewiele brakowało. Najgroźniejsza, najładniejsza akcja w tym meczu. Świetna kontra, w zasadzie wykorzystanie błędu przez Edilsona, podobnie jak w spotkaniu z Realem Madryt. Popędził, wpadł na pole karne, ale tutaj ostry kąt, dobra decyzja, nieco gorsze wykonanie, ale brawa za tę akcję, która ożywiła nieco i trybuny, i całe spotkanie. Ale ze spokojem Dikiol kończy drugą połowę spotkania. Emocji było więcej, szans zdecydowanie więcej niż w pierwszej części spotkania, ale tak jak mówiłem, to zamiłowanie do tych indywidualnych pojedynków, konfrontacji obu stylów, jak na razie nikt nie potrafił przechylić szali na swoją korzyść. No i zobaczymy. Starczy nam trzydzieści minut, byśmy na... zobaczyli bramki, czy jedną bramkę, jedyną w tym spotkaniu, czy też, proszę Państwa, doczekamy się karnych. Podniósł się znowu Dinei. Faulowany Ramon. I Dida! Ładny był to strzał Odwana.
Z rzutu z autu Corinthians. Kleber. I w tym momencie rzut wolny kolejny dla Corinthians po faulu na Fernando Baiano, ale nie, nie dogrywają piłki do pola karnego. Po co ryzykować? Chyba nie wierzą, a może już po prostu nie ma sił. Karne, karne, podobnie jak to miało miejsce w spotkaniu o trzecie miejsce. Karne, jak często bywa w meczach o dużą stawkę, kiedy nikt nie ma na tyle odwagi, by podjąć ryzyko. Koniec dogrywki i proszę Państwa, teraz po chwili przerwy, po wyznaczeniu graczy do rzutów karnych, drużyna Corinthians czy Vasco. Kto zaprezentuje większą odporność przy pojedynkach sam na sam? Pamiętajmy, że Corinthians ma Didę, który fenomenalnie bronił karne i myślę, że on może tutaj przechylić szalę, przeważyć, być tym, który zdecyduje, że klubowym mistrzem świata zostanie Corinthians. Edmundo, Edmundo, zamano, zapanowała cisza. Edmundo i nie ma, więc Corinthians! Edmundo przestrzelił, Dida nie broni. Corinthians klubowym mistrzem świata. Nie było dwusetnej bramki Edmundo, była siedemsetna Romario. Ale po meczu, który może nie stał na olśniewającym poziomie, po meczu, w którym było sporo indywidualnych pojedynków, gdzie dominowało zmęczenie, walka i główna myśl, by nie stracić bramki, bramki padały. Cztery dla Corinthians, trzy dla Vasco.